Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcineczku z serwera Skyblock. Mm, są tutaj moi widzowie, dużo ich trochę. No, jest to drugi odcineczek. No i dzisiaj trochę pozwiedzamy sobie chyba wyspy. Dobra, wszyscy <laughs> zostali usunięci. Mm. Tak, Dra... Drago, tutaj jest ten. Odwiedź. Bazłes. Widzicie, ma sklep. Zapraszam, odwiedź Dex. No i tutaj mam sklepy polecone. Aha, to jest jego sklep, spoko. Mm, tutaj ma sklep. Mm, no takie trochę uboższe, no ale może jest początkującym, ma super V I P-a. Tak, on chce, żebym skoczyła, nie. Mm. I dobra, teraz ukośnik odwiedź. Mm. Kurde, trzeba trochę tutaj im pospamować tym moim kanałem. Mm, odwiedź Pro, bo sześć sześć sześć. Jesteśmy po krótkim cięciu. Yy, dodam ciebie w polecanych na YouTube, a ty mnie też dodasz, ok? Ok. Yy, no tu mamy też yy, Emerson. Ok. Odwiedź Emersony.
No i teraz sobie tutaj skakujemy. On ma nawet fajne to przejście. O właśnie, tylko że jest jeden problem, że jak skaczesz, to teraz tylko po, pogląd, pooglądam twoje filmiki, tak, filmiki, spoko. To jest właśnie on. To jest właśnie on. Tak, on. Hmm, trochę lagi teraz. No. Tu ma takie itemki, ma tanio dirta akurat. I, o, diaks po sto czterdzieści dwa złote. Mm, tutaj mamy takie ity. No, no ogólnie y, mam tekstur paka, więc tak może niektórzy nie będą wiedzieli, o co chodzi, ale jak będą jakieś pytania, to po prostu powiedzcie. No i właśnie o to chodzi. Tutaj ma zupkę grzybowa. Zupka grzybowa. Tu można kupić spawner owcy, krowy grzybowej, tego, yy, krowy normalnej. Tu mamy po osiemdziesiąt groszy, tutaj mam drewno. No ogólnie ma bardzo wydajny, fajny sklep polecanych. Tu ma... Ja też tak <laughs> będę miała, będę polecana. O, to jest Atrox, to jest mój dobry kolega. To jest Atrox, mój bardzo dobry kolega. On mi w wielu rzeczach pozwa- pomagał. Mm, no i można powiedzieć, że jest super. O, to teraz ja sobie tutaj popatrzę na jego wyspie. Tu ma T T. Ekspierka ma takiego wielkiego trendera. Tu ma drzewka. Tutaj to. Koniki, ładnie, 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 ładnie. Podoba mi się, podoba mi się. No, no i ogólnie to jest taka jego wyspa. Dużo koników. Dobra, to teraz widzimy się na następnej wyspie. Ok, jesteśmy po krótkiej przerwie. Yy, widzicie, jestem na wyspie gracza Morde Castive. Castiva. On se tam lata w diaksowej zbroi, bo ma elitę. Widzicie, yy, jak do, jesteśmy na jego wyspie, to mamy takie różne te. Tu jest on. No i ogólnie on jest na chyba najbogatszy, no ale jest bardzo bogaty na serwie. Patrzcie, z czego to wszystko jest zrobione. To jest zrobione z bloków złota, tam jest takie tu z diaksów, bloków diaksów, rozumiecie to? Tu ma takie, przelecę szybko, żeby nie zanudzać. Mm. I że ma diaksy bardzo tanio. Po sto złotych jeden diaks, a ma, ma y, y, pół tysiąca, nie? Y, tych diaksów.
Pisze mi, że można zmienić. Tutaj ma. Ja u niego kupowałam też kiedyś, jak gra na tym serwie. Kiedyś jeszcze <laughs> ostatnio. No. No i ogólnie ma fajny serwer, tam ma polecany. Kurde, ścinki są na tym serwie. Dosyć wielkie. No ale jest polecam też jego bardzo jego sklep i ogólnie jest, jest spoko gościu. No i widzimy się na następnym. Okej, witam wszystkich po krótkim cięciu. Jestem na wyspie Igor Czew. No widzicie zresztą, tam się na czacie wyświetla. Ściszę trochę dźwięki, bo ma kury. Mm, to jest on. Tu jest jego wyspa. Przepraszam, drzewko nieścięte. O, no i próba zrobienia mostu do kogoś. Tak. Mm. O fuck, o fuck, o fuck. X D. Tak z kilofem se chodzimy, no to się nie dziwmy, że coś nam się stanie. No. I to jest jego wyspa. Znaczy tamto było jego, tamto to była jego wyspa. No i chyba już dzisiaj na y, koniec skończymy. Zrobię krótkie cięcie, wracam y, z widownią. Okej, więc tak. Y, to są właśnie moi widzowie. Tam się ktoś, coś się komuś dzieje. Mm, no i to jest pożegnanie. Rozdaję marchewki. Fajnie. Mm, no i dobra, kończymy. No to nara, cześć i czołem. Do następnego odcinka.